W poprzednim nagraniu dodałam już pytania do swojego filmiku. Teraz pokażę, jak zapisać to wideo i jak udostępnić je uczniom. Klikam Finish i wyskakuje mi takie oto okno. Teraz kliknę Add Class po to, aby utworzyć grupę dla moich uczniów, gdzie później zamieszczę wideo. Wpisuję tutaj nazwę klasy, przykładowo klasa czwarta B i zatwierdzam. Zaznaczając tutaj ten kwadracik obok nazwy grupy, dodaję filmik do tej właśnie grupy. Oprócz tego, klikając Prevent Skipping, będę miała pewność, że uczniowie nie będą mogli pominąć żadnego fragmentu filmiku, że będą musieli obejrzeć go w całości. Mogę tutaj również ustawić deadline. Wyskakuje mi teraz kalendarz i ustawię e, e, czas, w którym chciałabym, żeby moi uczniowie wykonali to zadanie. Mogę tutaj również ustawić godzinę. Mogę również udostępnić ten filmik bez tworzenia grupy, bez zakładania nowej klasy. Wtedy kliknę Share with anyone. W tej sytuacji jednak nie będę mogła kontrolować i nie otrzymam informacji, czy moje uczniowie, czy moi uczniowie obejrzeli dany filmik. Jeśli tak, to w jaki sposób odpowiedzieli na pytania. Jeżeli jednak w dalszym ciągu chcę to zrobić, to poprzez skopiowanie tego linku i przesłanie go naszym uczniom lub komukolwiek, każdy może mieć dostęp do tego naszego filmiku. Ja jednak zostanę teraz przy opcji z klasą. Wszystko mam tutaj już ustawione. Jeszcze ponownie ustawię datę, godzinę i kliknę Send. Teraz zostałam przekierowana do strony tej mojej grupy. Na razie jednak nie mam w niej żadnych uczniów. Kliknę teraz więc Invite Your Students i pojawiają się dwie możliwości dołączenia do grupy. Uczniowie mogą posłużyć się tym oto kodem przy logowaniu, bądź też możemy udostępnić im ten link i również jako zalogowani użytkownicy będą mieli dostęp do naszego filmiku.